Siemaneczko, tu Zor_za, witam Was na moim kanale, witam Was w Stardew Valley. Oczywiście rozpoczynamy od sprawdzania naszego szczęścia i pogody, bo to jest taki, słuchajcie, nieodzowny element naszej początkowej rozgrywki każdego dnia. Oczywiście otrzymaliśmy już jakiś liścik, zaraz sprawdzimy, co tam na nas czeka. Tylko niech no chwilkę zerknę. Cóż, pisze do nas Linus. Ach, dał nam receptę, słuchajcie, na sashimi, czyli to danie, które nam wcześniej podarował, możemy teraz samodzielnie wykonać. Urosły nasze pierwsze papryczki, słuchajcie, są nasze pierwsze letnie tutaj uprawy. Nie, nie uciekajcie, kury, od razu sobie tutaj pogadamy. No i sprawdźmy te nasze jajca, że tak powiem. Oki, niech się przerabiają, a my mamy pierwszy złoty majonez. Podlewamy, podlewamy, podlewamy. Jejciu, kiedy ja odkryję tą podlewaczkę, już tak czekam na to, słuchajcie. Ale myślę, że to już niebawem, że to już jest dosłownie kwestia dni. I wtedy już pójdziemy jak burza. Jak tam u Was wakacje? Czy już gdzieś wyjechaliście? Czy przed Wami jeszcze wyjazdy? Czy coś planujecie? Piszcie mi proszę w komentarzach. Ja jeszcze powiem Wam szczerze, siedzę w domu i moje plany, można powiedzieć, że totalnie leżą. Ach, pewnie ze względu na to, że cóż, trzeba niestety pracować. Wiecie, jak to jest w pracy. Czasem trzeba kogoś zastąpić. I nie wszystkie terminy gdzieś tam są dostępne. No ale już bliżej, słuchajcie, niż dalej. Także odliczam, czekam. Myślę, że ciężko pracowałam tak jak i wy przez cały rok, żeby teraz sobie te parę dni odpocząć. Okej, dopełnijmy konewkę, bo tu już brakuje troszeczkę.
No już można powiedzieć, że ostatnie poletko do podlania i będziemy mogli się zająć troszeczkę porządkami. Dobra, jeszcze dopełniamy konewkę. Okej, udało się. Słuchajcie, musimy też trochę zerknąć, co musimy oddać do Community Center. Zerknijmy tak na szybko. A gdzież to było, te bundle nasze? Ho, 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 ho. Jak to się sprawdzało? Ja totalnie nie pamiętam. A już wiem. Już mi się przypomniało. Dobra, musiałam tutaj kliknąć. A więc tak, tu na razie nie mam. No melony mi rosną, ale chyba mi złote nie urosną. Z tego też nic nie mam. Tu słuchajcie, mogę jedną papryczkę oddać. Jeden melon też już niebawem będzie. No mleko. Mleko i owcze i jajo. Nie mam takich rzeczy na razie. Dobra, czyli musimy oddać w tym... No przełączyłam niechcący. Musimy oddać papryczkę jedną. Naszykujmy ją sobie. O, tutaj dajmy ją sobie z boku. I sprawdźmy dalej. Tu mamy kolejny crafts room i mamy tego niebieskiego grzybka. I on sobie gdzieś siedzi tutaj. Więc sobie go, o właśnie, wsadzimy. Tak. Tu z tego nic nie mamy. No, jeszcze 99 drewna moglibyśmy wsadzić, ale na razie może nie. Rybki chyba nie bardzo. Chociaż nie, krab. Widzicie? Dobra. Zobaczmy jeszcze dalej. Tu mamy jeszcze tunę, no tak. Ja ją miałam tutaj. O, właśnie. Złoto chyba też. To możemy sprzedać, weźmiemy tego.
Na razie widzę to tak. Zerknijmy dalej. Czy coś stąd jeszcze? Chyba nie. Dobra, tutaj obok boiler, no to mamy ten złoty. Złoty i słuchajcie, Fire Quartz. Fire Quartz powinniśmy już, kurczę, niedługo odnaleźć gdzieś w tej naszej kopalni, więc może byśmy dzisiaj jeszcze do niej zeszli i wtedy byśmy mieli te wózeczki chociaż zrobione, nie? No pieniążki na razie nie. Pieniążki na razie nikomu nie oddam, będę samolubna. Tu musimy zebrać 10 tego, 10 tego i 3 jabłka. To będzie dopiero jazda. Mamy tego grzybka. Hej, no właśnie, to w sumie są dwa grzyby potrzebne, jeżeli ja dobrze myślę. Jeszcze raz. Tu na pewno ten. Tak. Czyli musimy jeszcze jeden niebieski gdzieś skądś wyczarować, słuchajcie. Ale na ten moment po prostu go nie widać. Więc okej. Taki będzie nasz tutaj plan. No dobra, ruszamy. Ruszamy w takim razie do Community Center, a następnie... A może jeszcze, słuchajcie, wyrósł nam grzybek, jeszcze zerknijmy. Nie, no niestety nie wyrósł nam ten, którego bym chciała, że tak powiem. No ale trudno. Te możemy sobie sprzedać. Może już byśmy w końcu dorobili się tego plecaka. Dobra, lecimy. Tu, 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 tu. Jakąś taką chyba okrężną drogę wybrałam, tak myślę. Ja zawsze wybieram okrężne drogi. Nie to, że coś, no nie. Znowu kwiatek. Weźmy go, komuś go damy. O, jeszcze nawet, słuchajcie, złoty zerwaliśmy. Dobra, wbijamy. I po kolei pozbywamy się tu rzeczy. Tak można powiedzieć.
Dobra, czy coś jeszcze stąd? Chyba nie. Tu nawet nie ma co wchodzić do sejfu. Tu możemy zajrzeć. Okej, kolejny skończony. Mamy jakiś prezencik, tu będzie piec. Także fajnie. Czy coś tu jeszcze mam? Jeszcze mam tego kraba, którego nie wiem gdzie wsadzić. Tu go wsadzimy. Patrzcie, i tutaj jedną rzecz już by też ten bundle był zrobiony. Okej. Tu jest to. I czy coś jeszcze? Chyba, słuchajcie, to będzie wszystko na ten moment. Trochę pouzupełnialiśmy. No trochę coś tam mamy, jakiś przyrost. Wiadomo, że na razie tego nie widać, ale uwierzcie mi, że później będzie po prostu to wygodniej. No nie wiem, no, znaczy możecie woleć inaczej, tak? W sensie, że wszystko gdzieś tam sobie zbierać, kitrać, tak? A później po prostu grupowo przynieść. A może w ogóle na przykład nie robić Community Center, tylko mi się wydaje, że po prostu wtedy jest o wiele jakoś, nie wiem, trudniej. Chyba tak. Można też iść, słuchajcie, na łatwiznę i być po prostu członkiem Joja Marktu i po prostu za pieniądze wykupić pewne rzeczy, dostępy i tak dalej. Taki po prostu trochę easy mode. Nie wiem, czy przystępowaliście kiedyś do Joja Marktu, bo ja tak. I powiem szczerze, nie dało mi to do końca satysfakcji. Można powiedzieć wręcz, że żałowałam tego, bo to był trochę jeden z takich najlepszych moich save'ów, które później usunęłam. Bo po prostu najfajniejszą gdzieś tam miałam farmę, przynajmniej takie miałam odczucie, najlepiej się na niej bawiłam. A po prostu no nie mogłam tego rozwinąć tak jak chciałam, tak jak lubiłam. Tak jakby nie cieszyło mnie to, ten rozwój tego marketu. No ale zawsze można inwestować w sieciówki. Dobra, lecimy szybko do tej naszej kopalni, bo jeszcze chcę znaleźć ten Fire Quartz. Może to się uda, może nie, nie wiem. O, cóż, co będzie, to będzie. Jeszcze słuchajcie, może wejdziemy i sprzedamy trochę rzeczy. Tak to ujmijmy.
Chyba sprzedam ten mały, żeby mi miejsca nie zajmował. W sumie szkoda, że nie wzięłam ze sobą innych rzeczy, no ale już. Więc tak to wygląda. I tak go nie będę używać, i tak go nie będę używać. Trafiły się zejście, więc super. Od razu idźmy. Tym razem naprawdę zależy mi tylko, żeby znaleźć ten Fire Quartz. No może się uda, a może nie. Okej, wywalmy jeszcze oczywiście to, co zbędne. Uuu, chyba będzie rubin, słuchajcie. Tak, mamy rubinek. Chyba mi się wydaje, że to jest nasz pierwszy, tak. Więc będziemy mogli go okazać dla Guntera. Jak słuchajcie, na złość nie ma Fire Quartza nigdzie.
Ale jest zejście. Więc no może tyle z tego dobrego. Pamiętajcie, że jak was mobek atakuje, to zawsze możecie skorzystać z prawego przycisku myszy, który de facto jest obroną, tak? Czyli na przykład o tak. No, nie wyszło mi, ale no... O, właśnie, tak. On tam jakiś czas później nie można go użyć, on się później jakby, nie wiem jak to powiedzieć, odbija ten mobek, to taki blok trochę. A, wiecie, ale no, czasem ciężko jest go użyć. Jest od razu zejście, więc fajnie. Zobaczmy, co tutaj ciekawego jest, ale niestety nic, więc smutno. Okej, chyba tyle. Cóż, no wychodzi na to, że dobijemy do 90 poziomu i co? I tyle? No i mamy, słuchajcie, mieczyk. Tym razem no zdecydowanie lepszy, więc będziemy mogli się trochę tutaj rzeczy pozbyć. Bo on ma, słuchajcie, 30 do 45 damage'u, ale ma minus 1 speeda, więc to jest trochę słabe. Zobaczmy. O, widzicie? Zejdźmy tak na próbę.
Żadnego fire quartza, no co za świństwo, że tak powiem. No tak sobie jest z tym mieczykiem. A tak się ucieszyłam. No cóż. Tak, zaraz zginę, wiem o tym. Nie chciałabym w Stardew zginąć. Ej, tu jest coś mi wypadło, jakaś chyba roślinka. Czy ja muszę się zawsze wszystkiego pozbywać? Koszulkę? Nie, koszulki mi trochę żal. A, niech będzie. Tu jakaś po prostu roślinka. Dekoracja. Dobra, wracajmy, słuchajcie. No niestety nie udało nam się znaleźć tego Fire Quartza. Liczyłam, że znajdziemy. No cóż. Jak pech, to pech. Na szczęście już zaczyna się robić później, ale ja już wracam. Także tu tam późna godzina nie jest mi straszna. Jakoś to będzie. Sprawdźmy jeszcze, czy mamy coś tam odłożone. Czy ametyst możemy sobie sprzedać? No mamy go, 5 sztuk, więc po prostu zostawimy ten rubinek, ten... Dobra, jeszcze musimy złotko jakieś wstawić, niech się wypieka. Dobra. A tego nigdzie nie mam? No bo oddałam to chyba temu czarodziejowi, co? Pewnie ta. Dobra, jeszcze jajo wstawmy do majonezarni, tak to nazwijmy. Chociaż jest zaraz pierwsza będzie, znaczy zaraz druga. No ale coś tam jeszcze zdążymy sprzedać. No ale już igram po prostu z ogniem.
Tu cyk, cyk. A jeszcze kwiatek mogę sprzedać. No, to trochę sobie, słuchajcie, dorobimy. Drugi tutaj piecyk sobie postawimy. Tu jakiegoś kwiatuszka. O, niech sobie stoi. No i tak to na razie wygląda. Trochę bałaganu jest, ale jakoś go przeżyjemy, co nie? No, także dziękuję Wam za wspólny bałaganowy dzień. Zapraszam Was na kolejny bałaganowy <laughs> dzień. Miło Was widzieć i do zobaczenia. Cześć!